Windows Millennium Edition miał swoją premierę 14 września tego samego roku co Windows 2000. Był to nieudany system. Wiecie, co jest tak samo złe? To, co wydarzyło się dokładnie jeden miesiąc i 25 lat później. Dzisiaj Windows 10 traci swoje wsparcie. System wydany 10 lat temu, który miał być długowieczny, nie będzie otrzymywał już aktualizacji, programów czy sterowników. Jeśli chodzi o menu Start, jest to ostatni Windows z kafelkami, więc żaden Windows z kafelkami nie będzie miał już wsparcia. Porozmawiajmy o programach. Przeglądarka 3D była, powiem, że ekskluzywem Windowsa 10, bo żaden inny Windows tego nie miał. Można było tutaj oglądać różne projekty 3D, stare dobre filmy i TV, kalkulator z akrylowymi rozmyciami. Dzisiaj Windows 11 rozmywa jedynie tapetę. Paint 3D też był takim ekskluzywem Windowsa 10. Muzyka Groove, Skype, który w maju tego roku został zamknięty i zastąpiony usługą Teams. Zegar z sekundnikiem, którego w Windowsie 11 też nie ma, wnerwiające dźwięki. I normalny Office, w którym nie ma ciągle tylko Copilot, Copilot i Copilot. Stary Microsoft Edge oparty na Spartanie, a nawet Internet Explorer. Ekran blokady z zegarem w lewym dolnym rogu. I wiele więcej rzeczy, które od teraz są w niewspieranym Windowsie. Windows 10. System, który jest zainstalowany na 37% komputerów na całym świecie, traci dzisiaj wsparcie. Jak to jest klasycznie, wsparcie mają co najmniej dwa Windowsy. Nowa wersja po Windowsie 11 będzie dobra, ponieważ jest tak zwana reguła co drugiego Windowsa. Niestety komputery z Windowsem 10 mają mieć dalej wsparcie, muszą zostać zaktualizowane do znienawidzonej przez większość osób jedenastki, albo zostać wymienione na nowe komputery. To, co nam teraz jedynie pozostało, to czekać na Windowsa 12.